Cześć, słuchacie Patoarchitektów. Short, prowadzą Łukasz Kałużny.
I Szymon Warda. Wszystkie linki do tego odcinka oczywiście są na patoarchitekci.io/45. No i. Chcemy trochę was więc zaangażować, żeby nie było tylko, że my gadamy, wysłuchacie. I zbieramy wasze pomysły, sugestie głosowe, pisemne w różnej formie. Zerknijcie sobie na patoarchitekci/short, tam macie wszystkie do opisu odcinka i będziecie też wiedzieli, jak wszystkie sugestie zgłaszać. Czekam na wasz feedback. Dobrze, Łukaszu, link.
Dobra, bardziej to duży zestaw linków. Kolejna część epopei, sagi, tak, to jest już saga, czyli kolejna organizacja zmienia dla kolejnego open source'u licencję.
I sagi.
I dzisiaj na całość wpada nam Akka. Dla tych, co nie wiedzą, Akka jest Javowy, tak, model aktorów dla Javy, aktorów, wirtualnych aktorów, zbudowania z tego klastra i programowania reaktywnego.
Model aktorów.
Super stabilna platforma, jeżeli teraz popatrzymy na to i sposób pisania. Jeżeli popatrzymy sobie, jak to jest już dojrzałe, ile ma lat.
Tak, to ma też odpowiednik w dotnecie swoją drogą, akka.net. I to jest, jeżeli ma się pewien problem, mianowicie dużej ilości, chcemy mieć szybkie przepływy, chcemy mieć sterowanie de facto pamięci, które potem będzie persystowane do jakiegoś storage'u, to to jest bardzo fajny model i faktycznie można tam ciekawe wyniki wydajnościowe osiągnąć tak naprawdę i dużo bardzo ułatwia.
Tak, jeżeli mamy model aktora, to świetnie się sprawdza. Jeżeli nasz problem da się rozwiązać modelem aktora. Ale idąc, czemu Akka nie jest ciekawa, przestaje być ciekawa, zmienili licencję. Firma stojąca za Akką, Lightbend, ogłosiło zmianę licencji na kolejną, która się ładnie nazywa Business Source License, czyli jeżeli wykorzystujesz komercyjnie, trzeba zakupić licencję, przy czym jest jeszcze taka gwiazdka, jeżeli firma ma mniejsze przychody niż 25 milionów rocznie dolarów, to jest zwolniona z komercyjnej licencji. Ale Akka jest dość szeroko wykorzystywana w Top Fortune 500 i tego typu firmach.
Znaczy, ja bym zaczął od tego, że de facto powiedzieliśmy, że to jest saga. Gdzie ta saga się zaczęła? Ona zaczęła się lat temu z 8, może nawet 10 lat temu, w momencie jak prowajderzy chmurowi zaczęli robić self-hosted usługi na bazie open source'owych rzeczy typu Redis, Elasticsearch i tak dalej, i tak dalej.
Source'u, tak.
To jest kontynuacja tego właśnie. Firmy się po prostu chcą przed tym bronić.
Tak, tylko tutaj mamy bardzo fundamentalną, tak, czyli zaczęła się już lata temu. Tu mamy dość ciekawą rzecz, bo pierwszy raz jest mocno atakowany komponent, który jest de facto Jeżeli byśmy określili, to jest komponent programistyczny. Mocno, bo to jest framework, że po raz pierwszy taka zmiana od strony frameworku, bo to, co powiedziałeś wcześniej, no to mieliśmy zmianę licencji Mongo, Elastica plus forka AWS, tak, forka AWS-owego zrobionego, żeby się od tego uwolnić.
Tak. Redisa też.
Event Store przecież też wprowadził swoją chmurę, więc tego jest sporo, że tak powiem, tych zmian. Czy ze światka dotnetowego wcześniejsza drama, to jest drama podobna do Identity Servera, który był w światku.
Tak.
Javowcy dostali swoją dramę odpowiadającą Identity.
Czyli ta cała drama się dzieje. To, co mnie zdziwiło przy Akka, to było to, że ten switch jest taki dość drastyczny. To nie jest taki, że po prostu biznes, jak potrzebujesz, tak dalej, nie możesz wykorzystywać, tylko to wszystko chmurą, ale oni faktycznie, to co powiedziałeś, wszystkie firmy, które są większe i wykorzystują, będą musiały zmienić licencję.
Tak.
I to będzie ciekawe, bo nie zrobią tego. Trochę tak Docker zrobili de facto.
Raczej tak, jest fajny wpis, który zacząłem, jest sobie Ziver, czy jakoś tak, jest ten i CEO wrzucił, oni stoją za innym frameworkiem, odpowiednikiem Akki ZIO i już ogłoszenie, że świadczymy, nie będziemy zmieniać wsparcia i bardzo chętnie pomożemy wam <laughs> przepisać wasz software z Akki na ZIO. I już takie...
Wydaje ci się to realne? Bo mi się wydaje, że to jest fajny stunt marketingowy, ale takie przepisanie jest bardzo mało realne.
Oczywiście, że jest raczej inaczej. Przy projektach, które będą musiały zacząć płacić, to jest w ogóle ciekawa rzecz, czy nie lepiej w ogóle ubić softu i napisać go od nowa w niektórych przypadkach.
Oczywiście, że łatwiej. Nikt softu, który działa, nagle nie przepisze. To sobie bardziej podcinałem skrzydła w kontekście tego, kto będzie zaczynał z nimi de facto.
Tak. Ciekawostką w tym w ogóle Lightbendzie jest to, że ten pricing się chyba, aż wejdę teraz na stronę w tym momencie, bo chyba pricing nadal się nie pojawił, czyli jest w najgorszym możliwym momencie, czyli
Ogłosili pricing.
ogłosili pricing.
Ogłosili pricing. I <laughs> jest konkretny.
Więc nie.
0 na startup, $2000 bez $5 per core rocznie,
No to mówiliśmy. Tak. Rocznie minimum 40 korów.
a to tego nie widzę.
Jest jako jest dla, przepraszam, to jest dla standardu, dla normalnej produkcyjnej licencji.
Możliwe? Tak, jest, faktycznie.
Dla enterprise'owej, która jest 3000 dolarów, trzeba minimum pojechać na 40 korów. Przy czym ciekawostkę, co dali, jest pre-production support, technical account manager i Lightbend, a nie, Lightbend Academy jest również w tańszym, ale jest drogo, poczekaj, jest development pricing, czyli jak chcemy mieć support przy developmencie, flat fee 72 tysiące dolców rocznie.
Tak. Drogo bym, znaczy węszę moim noskiem dużo przepisywań.
<laughs> No jestem, bo te ceny są, wiesz co, i to jest, całość jest intrygująca z jednego powodu. Patrząc na ten cennik teraz, takie od razu przemyślenie, prawdopodobnie ktoś zrobił research, naprawdę dobry research stał za tym, bo znajdą się firmy, które będą miały w poważaniu przepisywanie i po prostu im to zapłacą.
A nie, to na pewno. Że doprecyzujmy, tu o core chodzi o vCore CPU.
Tak, vCoresy. Jest hardware vCore vCPU, więc to jest pytanie, na czym to i gdzie odpalamy, ale to już olewając, te ceny są wysokie, ale na tyle niskie, że pójdzie to zakupić dużym firmom.
Tak, znaczy to będzie dużo tańsze niż przepisywanie, na pewno.
Tak, ale jestem ciekaw, wiesz, tylko że z drugiej strony zmiana licencji, taka rzecz, od razu w takiej pięknej kalkulacji pokazuje nowe ryzyko, czy cena nie pójdzie w górę.
Ja się będzie czego innego teraz boję. Teraz będzie, obstawiam, że jak ten ruch pójdzie mocniej licencyjnie, to nagle otworzymy znowu dyskusję, którą ubiliśmy parę lat temu. Czy używać open source'u w organizacjach dużych, bo będzie dyskusja, a co będzie, że oni podbiją licencję? Czy możemy tą bibliotekę zastąpić inną biblioteką? Tego się boję. I to jest dużo bardziej ryzykowne z mojego punktu widzenia.
Tak, jedynie chyba światek CNCF-owy jest na razie w miarę bezpieczny, bo tam nie pozwala się tego skomercjalizować w ten sposób.
Tak. Tak. No, to tak. Dobrze.
Ciekawe patrzenie. Dobra, a ty co masz?
Ja mam dwie rzeczy. Jedną z serii, mała pierdoła, ale spowodowała u mnie wielki uśmiech na twarzy i po prostu mam nadzieję, że u nich też. Łukasz już wie, o czym mowa. Azure ogłosił GA dla Managed Grafany. <laughs>
<laughs>
I
Powiedz, czemu ci to cieszy, bo to jest, jak mi powiedziałeś, to miałem polewę, ale masz rację.
w każdym organizacji to stoi na jakiejś VM-ce albo stoi jak zarządzane pody w klastrze. W każdej organizacji. Finalnie każdy będzie gdzieś tam używał Grafany. I to jest taki, jeżeli chcemy wynająć VM-ki, a chcemy to realnie zrobić, to ta Grafana nam zawsze tam zostawała. A do tego jeszcze dorzucili ładne uwierzytelnianie oczywiście spięte z Azure AD. Ja naprawdę więcej nie potrzebuję. Działa, ma się dobrze, nie jest usługa, którą w ogóle chcę monitorować, zajmować się.
<laughs>
Super, po prostu.
No i jest trochę łatwiej wpiąć w swój stos niż Grafanę Cloud. I leci z tego, i billing leci z tego samego konta, w którym tym, na którym masz.
Tak, i nie trzeba umów podpisywać, nie masz ruchu wychodzącego, w ogóle mała rzecz cieszy. Więc mam nadzieję, że ktoś wykorzysta. Ja na pewno.
No tak, AWS też ma swój odpowiednik produkcyjny, zarządzaną Grafanę, więc tak samo warto.
Dobrze.
Więc pierdoła. A coś większego?
Tak, pierdoła, ale cieszy. Drugi, poważniejszy leak. I to też mnie cieszyło bardzo mocno, bo w końcu dochodzimy porządkujemy obszar, który był bałaganem strasznym. Open Cybersecurity Schema Framework. O co chodzi? Chodzi o bardzo prosty problem. Chodzi o to, żeby telemetrię, logi i informacje zbierane z różnych narzędzi właśnie do mierzenia bezpieczeństwa, monitorowania sieci i tak dalej, ustandaryzować Żeby można, po pierwsze mogły być w miarę wymienne, wiesz, to jest mało realne, ale żeby można było w tym momencie mieć jeden dashboard, żeby to wszystko monitorować i zbierać. Bo niestety obszar security siedzi, że każdy jest inne narzędzie i trzeba się na ileś tam do różnych tooli logować, żeby różne rzeczy zobaczyć. I co jest fajne w tym, to cały ten ruch zaczął AWS razem ze Splunkiem, a teraz tam dołączył IBM, dołączył Cloudflare, o którym mówiliśmy wcześniej, Salesforce, Sumo Logic i kolejne, kolejne, kolejne etapy dochodzą. To jest oczywiście taki sam schemat de facto framework, jaki jest pozostałe, czyli po prostu mamy standard na GitHubie, uzgadniamy, jak to wygląda.
I zaczynamy go stosować.
Tak, dokładnie. I to jest tak samo, jak mamy OpenTelemetry i wszystkie te inne wokół monitorowania i to jest super, że nagle zaczynamy standaryzować te rzeczy supportowe wokół aplikacji, a nie tylko jak się aplikacje komunikują. I mam nadzieję, że to się przyjmie, bo to by dało nam możliwość też mieć na przykład w Grafanie, mieć wszystkie alerty odnośnie security, żeby nie mieć kolejnych tooli.
Znaczy w ogóle idzie za tym bardzo ciekawa rzecz. Ja bym popatrzył, jedno to, co fajnie powiedziałeś właśnie, że ustandaryzowanie rynku, tylko całość powoduje, że teraz z dużego punktu widzenia będzie łatwo wymienić stos narzędziowy, w szczególności w tej części, jeżeli to będzie ustandaryzowane, to de facto wyzwaniem nie będzie, bo mamy całą kategorię SIEM-ów do analizy tego, co się dzieje, więc z jednej strony jest niezłe ustandaryzowanie wejścia do tych SIEM-ów, bo podłączanie tego, mamy dwa problemy z SIEM-ami. Pierwszy, podłączmy wszystkie źródła i tam zawsze jest tak, i jak sposób zintegrować, więc odpada nam myślenie o tym, jak to zintegrować.
Tego z groma, tak?
I druga kategoria, która jest bardziej ciekawsza, jeżeli ta schema wejdzie, to będziemy porównywać sobie, kto ma lepsze modele, automatyczne modele korelacji, anomaly detection, wyszukiwania tych ataków, bo dane, uwaga, uwaga, będą wystandaryzowane mocno.
Będziemy robić testy porównawcze. Znaczy, nie oszukujmy się, to też jest ruch w kierunku tego, że nagle będzie można tych wszystkich zewnętrznych małych dostawców albo różnych rozmiarów dostawców przejść na usługi, które się za chwilę pojawią w chmurze. Odpowiedniki. I nagle przełączyć się.
Albo są i są rozwijane.
Tak.
Więc to jest od tej strony, ale ruch, tak, jest to genialne, jak na to popatrzyłem, bo mi to jakoś uciekło, nie widziałem tego u siebie w swoich feedach.
Dlatego Łukasz jest nas dwóch.
<laughs> I wygląda to naprawdę, naprawdę obiecująco.
Tak, tym bardziej, że zbiera się ten ruch i kolejne osoby dochodzą. No tak, zdecydowanie. Dobra, chyba zwijamy w takim razie ten odcinek.
Dobra. No to miłego dnia, hej.
Dobra, trzymajcie się. Hej.